Witajcie moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś symulator kopania wiertłem. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mamy jakieś pole. Dobra. Przytrzymaj lewy klik i kopiemy. Wow! <laughs> Haha! No dobra. Kopiemy. A i tutaj widzicie? Już nam daje pieniążki. Kup wiertarkę? No pewnie, bierzemy ją. Dobra. Sklep z wiertarkami. No i kopiemy dalej. Wow, teraz już dużo więcej pieniążków. No dobra, dobra. Aj kurde, zrobiłem błąd, bo nie popatrzyłem, ile następna wiertarka kosztuje, ale może nam wyskoczy. A jak nie, no to zrobimy powrót na powierzchnię zaraz, co? Patrzcie. <laughs> A kopiemy na dół. O, już nawet jesteśmy. Patrzcie, o, już tutaj. Tutaj też jakiś kolega już sobie leci. No zobaczymy. Mam dwa tysiące, powrót na powierzchnię. No pewnie będzie coś, pokaż. Za tysiąc, następny jest dwadzieścia pięć. O, to jest razy pięć, spodziewam się. Wow. Lecimy do naszej dziury. Dobra, dwadzieścia pięć, prawda? Mówiliśmy. <clears throat> Mm, nie będziemy dodawać do ulubionych. A tu idzie zrobić automatyczną wiertarkę. A, to trzeba kupić robuxy. O, wy cwaniaczki. No otóż nie tym razem. Dobra, lecimy. Jeszcze chwilka. A wy możecie zostawić suba. O, patrzcie, już kamień. Dobra, mamy dwadzieścia pięć. Powrót. <clears throat> Dobra. Sklep z wiertarkami. Mm, o, tu już jest dziesięć i szybciej. A następna? sto pięćdziesiąt. Dobra. No to kopiemy sobie jeszcze. O, wow. Po tyle. Dwa i pół tysiąca daje. To szybciutko. No spoczko. Wrum. Jeszcze zwierzaki widzę są tutaj. Ale nie widziałem jeszcze, żeby ich kupić. Może zaraz pójdziemy sobie zerknąć, ale to pucharki trzeba, więc spodziewam się, że trzeba przejść po prostu całe. Wtedy jakiś zwierzak nam wpadnie.
Dobra. Dostajemy cały czas tyle samo, niezależnie od y, tego, czy to jest ziemia, piasek. Zobaczymy, czy na kamieniu tak samo też będzie. No ale... Tak, tak, tyle samo, tyle samo. Dobra. Do boju na dół. Wrum, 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 wrum. O, diorit. Ale ładnie to wygląda, co? Taki zielonkawy. O. Ogólnie rzecz biorąc, nieźle. Ja nie wiem, czy nie potrzebujemy sto dwadzieścia pięć, czy coś takiego mówiłem. No, ma, jak wiecie, już po innych odcinkach, moi kochani. O, różowy kwarc. Tutaj już dłużej kopię, no. To trzeba będzie jakiegoś lepszego. Wezmę dwieście pięćdziesiąt, zrobię, może już będzie jakiś lepszy nawet. Ale się przekonamy. Dobra. Ale już prawie jesteśmy na samym końcu. Może zrobimy do końca? Nie no. Wyjść na powierzchnię. Z wiertarkami, a nie. sto pięćdziesiąt na trzy i pół miliona. Okej. No dobra. To jedziemy dalej. Teraz tu będziemy kopać, o. No, w miarę szybciutko. Wydaje mi się, że możemy tym razem, zanim będziemy mieć te trzy i pół miliona, bo teraz daje nam po pięć tysięcy. To chyba zdążymy już do samego końca dojść. Albo mogę się mylić. Kto wie. No zobaczymy, nie? Na razie gra, no jest okej. Nie jest jakaś trudna bardzo. Też trzeba samemu robić. No chyba, że wydamy robuxy, wiadomo, ale no po co? No to nie ma frajdy wtedy z grania też. Mm. Okej, już jesteśmy tutaj prawie na połowie i czterysta tysięcy mamy. Jak, czy jeżeli spytacie, czemu kopiesz tutaj, a nie idziesz do tej twojej dziury już, no bo tu szybciej jakoś leciało, na tym różowym jakoś wolniej to wszystko leciało, więc stwierdziłem, że może porobimy jeszcze pieniążków, ale widzę już, chyba damy radę, jedziemy dalej. Pum, pum, pum. Dobra. O! Pęknięta lawa. Widzicie, tutaj już dużo wolniej leci, no bo nie mamy tej lepszej wiertarki. Ta wiertarka w teorii jest zielona, no to nie wiem, to chyba będzie na te zielone. Tak jest teoria, ale praktyka, no wiecie. Wiecie jak jest.
Chociaż jest nazwana jako neonowa. No ale dobra. Jakoś tam idzie. Zobaczymy, czy ten ostatni też damy radę zrobić. No się wszystko okaże, moi drodzy. Wszystko się tutaj okaże. A ja nadal, <clears throat> jak możecie słyszeć, troszkę z głosem problemy. O, skała podłogowa. Wow, ale to długo leci. Ale i tak nie mamy trzy i pół miliona tam było chyba. O ile się nie mylę. Więc no trzeba, trzeba niestety pokopać trochę tak. Nic nie poradzimy, moi kochani. No chyba, żebym właśnie... Kurde, bo to długo. Chyba pójdziemy kopać po prostu jeszcze. No nie wiem. Bo ja bym chciał właśnie zobaczyć, co się stanie, będę miał milion. Może pucharek da, może zwierzaka będzie można kupić. No nic, no zrobimy to, zrobimy, zobaczymy. Nie można być pazernym, nie można wszystko szybko, szybko. Chociaż ja lubię szybko, szybko, wiecie jak to jest, no. Brateusz lubi dużo, dużo, ale e, tutaj fajnie, fajnie, patrzcie, te... No i takie B D, ten, te skałki lecą jak w Minecrafcie. Te jakieś, nie wiem, czy to woda, czy coś ala tym stylu. Do tego jeszcze jakieś różowe takie. Fajne, fajna animacja. Tymczasem my już jesteśmy w połowie, jeżeli ten skończymy, będzie połowa. Tutaj właśnie możemy sobie zobaczyć. Mamy sobie już tutaj prawie końcówkę. Znaczy połowę mamy tego ostatniego. Więc jeszcze tak z pięć chyba? Nie wiem, nawet nie liczyłem, ale spodziewałem się, że nie wiem, dziesięć jest? Taka by była logika. Ale czy tak jest? No, tego nie wie nikt, moi drodzy. Tego nie wie nikt. Dobra. Mamy siedemset tysięcy. No sporo, sporo. Tylko szkoda, że za to nie kupię nowego wiertła. Musiał jeszcze tak trzy albo cztery razy, nie? Znaczy, jeżeli trzy i pół miliona, to pięć nawet, więc... No ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Skała podłogowa. Chyba jeszcze ten i jeszcze jeden, jeśli się nie mylę. Zobaczmy. Daj mi go. No już jesteśmy. Okej, tamten już wraca na górę. Czyli jeszcze ten. Tak? Powiedz mi, że to już ostatni. Jest. Wow, fajnie. Yy, gospodarstwo. A F K?
Aha, nie, no tak to nie. Aha! Dobra, muszę tam spać jeszcze raz, czekajcie. Bo nam nie dało tego. Wow, ale lecimy. Uhu! Resetuj i zarabiaj. Sklep, trzy i pół miliona. No to bagno, nie? A tutaj? A, bo tu są jajka i można normalnie kupić jajka. Dobra, dawaj. Myślałem, że to za pucharki będzie, wiecie? Kupimy od razu trzy zwierzaczki. Przeważnie w takich grach można po trzy mieć. Ale czy to prawda? Najlepsze wyposażenie. Tak, można mieć po trzy. Dobra, to teraz to, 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 to będzie śmigać. Widzowie. Pa. Rum, rum, rum. No i teraz to, to dużo więcej daje, no. Kurde, że ja nie wiedziałem o tych zwierzaczkach wcześniej. Tak to byśmy już mieli następną wiertarę. No ale dobra, jedziemy z tym dalej. Teraz tutaj wbijemy. Wypadałoby poreperować trochę tego, bo te zwierzaki no nie są najlepsze. Półtora to słabo, słabo. Ale wiem, że za milion są niektóre, ale chyba kupimy najpierw wiertarkę za trzy i pół. Tak zrobimy. Na razie i tak szybko idzie, więc nie ma co jej zmieniać. Kupimy sobie wiertarkę trzy i pół miliona. I jak nam starczy jeszcze milion, by fajnie by było, czyli cztery i pół miliona całkiem, żeby jednego zwierzaka za milion kupić. To by było spoczko. Ale czy nam się uda? Hmm. Who knows? O, ale mam głos, co widzowie. <laughs> Wysłał prośbę wymiany? Nie chcę, wariacie, chcę sobie sam pograć. Tutaj ludzie są mili przeważnie w takich grach. Chcą ci dać jakieś fajne zwierzaczki na początek już. Żebyś się nie męczył, tak jak ja tutaj, syzyfowa robota. No ale nie o to tutaj chodzi, tak? No dobra, jakoś szybko to leci. Zobaczymy, jak na tym tym będzie lecieć. No nie leci jakoś mega szybko. Ale zaraz będziemy mieli cztery i pół. No więc myślę... Nie chcę. Wszyscy chcą mi wysyłać. Ja rozumiem, że nagrywam na YouTube'a, moi kochani, ale dajcie suba, lajka i komentarz, i dzwoneczek. No. Więcej nie potrzebuję. <laughs> Ja sobie tutaj poradzę. Dobra, w ogóle czemu jest napisane pająk, a to jest... To, to, to jest jakiś rekin, a nie pająk, nie? No dobra. Dobra, tutaj wolno już kopię. Ryba klaun, gwiazda morska. Dobra, zrobimy jeszcze jeden.
Dobra, powrót na powierzchnię. Kupujemy nowe wiertło. No tutaj już lepsze będzie dużo. Następne pięćdziesiąt, ok. Idziemy sobie, otworzymy jeszcze tego. A on dziesięć milionów jednak. O, no dobra. Otwieramy kilka tych. Niezwykły, ok. Już jest lepszy raz dwa. Fajnie by było jeszcze jakiegoś razy trzy sobie. Ale ten jest raz dwa. No dobra, dawaj dalej. No tutaj możemy sobie ich potem spodziewać się jak w innych grach, czyli na przykład trzy takie same do jakiegoś innego i sobie ewoluowywać. Ale przekonamy się o tym zaraz. No, nafarmimy jeszcze trochę. Fajnie by było, jakby jakiegoś lepszego dało, nie? No co my tu mamy? Lepsze wyposażenie. No i tak to wygląda. A idzie... Nie wiem, czy idzie, ale otworzymy jeszcze. O, rzadki, dobra. Teraz to ta. dwa razy trzy, jeden razy dwa. Ale ja nie chcę tego, ja chcę tego, bo ten jest ładniejszy. Zielony. Dobra, co tu jeszcze mamy? Złota maszyna. Eee. A. Zróbmy tak. Stwórz. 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 O, zrobiłem jakiegoś złotego zwierzaka. Udało się nam. O, zobaczmy. Wow! Ty. To teraz zrobimy jeszcze z tych. Zobaczymy, czy nam się uda. Fajnie by było. No niestety nam się nie udało. Ale i tak, cztery. Patrzcie, super jest. Nie no, fajnie, fajnie. O, i mamy już ten nowy nasz. No, ten to też daje już dużo. To spoczko. Dobra, lecimy na sam dół, kochani. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ile dostaniemy? Pokaż. Ten to dużo szybciej, ma jakiś lepszy sprzęcior. Dobra. Dawaj, dawaj tą ziemię. No jak to się będzie resetować, to może idźmy na ten ostatni. To znowu jeszcze raz to samo robić. Trochę to trwa. Nie powiem, że nie. Aczkolwiek no będziemy mieli pucharek. Chciałbym jeszcze zobaczyć, co ten pucharek nam da. Bo jestem mega ciekawy właśnie. Ale spodziewam się, że po prostu są różne światy, tak? A, no właśnie. Różne światy są. I tutaj możecie sobie zauważyć, potem mamy świat dinozaurów. Po trzy pucharki za skończenie. dziesięć, potrzebujemy sto. O, dużo tych światów, czyli spoczko. To jest spoczko. Bo nie kończymy gry tak naprawdę no w dziesięć minut, czy tam dwadzieścia, nie wiem ile już tutaj gram. Tak chwilkę. Więc fajnie. No ale my tego raczej nie będziemy aż tak robić. Zaraz sobie jeszcze spróbujemy otworzyć yy, coś, że nam się uda fajnego, ale nie wiem.
Wszystko się okaże. Na razie musimy tutaj jeszcze... Ten jeszcze jeden chyba. A nie, już. Dobra. Kupić. A, to kłamią. <laughs> To kłamią, moi drodzy. No, dziesięć milionów na zwierzaka byśmy chcieli. Idziemy może szybko nafarmimy te dziesięć milionów jeszcze, żeby otworzyć tą najlepszą. Może tam nam właśnie wyskoczy taki game changer zwierzak, który będzie sam kopał i wszystko, całe pole i w ogóle i, i, i tak dalej, więc dawajcie. Zostańcie jeszcze tutaj chwilkę. Ja też tutaj kopię. Już mamy dziesięć milionów. O, teraz. Dobra. Chwila prawdy, moi kochani. Patrzcie, jakie to są piękne stwory. Tego by dało na jeden procent. Dawaj! Wow! Epicki, mieliśmy tylko pięć procent na niego. Patrzcie, razy dwadzieścia jeden! Widzowie! Patera. Przecież to, to, to jest mistrzostwo. Wow! Po trzysta tysięcy daje. Wow. No, muszę przyznać, nieźle. Nieźle, bardzo, bardzo nieźle. No to możemy jeszcze zrobić tak, no jak już tak to daje, widzowie, to wbijemy jeszcze... Ile tam było na następny? Sklep? A, to nie tu. No nieważne, chyba dwadzieścia pięć milionów? trzydzieści pięć? Coś takiego, ale tak to szybko teraz idzie. No przecież to jest... Czy, a może by zwierzaka jeszcze zainwestować lepszego? To też jest ten dobry, dobry plan. Co wy na to? Robimy jeszcze na dwa zwierzaki, na dwa zwierzaki. Czyli dwadzieścia milionów. Dawaj, dawaj. Już tutaj jesteśmy. Zrobię dwadzieścia pięć w razie gdyby wiertło tyle kosztowało, ale chyba kosztuje trzydzieści pięć. Zobaczymy. Jak nas będzie stać na wiertło, kupujemy wiertło. Pokaż. Wiertło? pięćdziesiąt. Wow, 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 dobra. Moi kochani. Losowanie. Tadam! Niezwykły, o. A. To on po prostu jest niezwykły. No dobra, no. No aż tak nie dało, no. Ale razy dziewięć to już jest coś. Jeju. No faktycznie powiem, oddało. Oddało. Jest super. No także tak, no widzowie. Ja nie chcę nic wam mówić, ale dziękuję wam serdecznie, że oglądaliście do końca tego odcinka. Ja też tutaj nie będę całej gry przychodził, ale ja sobie pogram na bezodcinkowej na pewno. Podobało mi się to jakoś, szczerze mówiąc. Takie fajne, ciekawe, interaktywne. A wy możecie też interaktywnie tutaj podziałać i klasycznie. Sub, like, dzwoneczek.
No i widzimy się w następnych odcineczkach. Pa, pa, pa!